Hej, hej ludziska, witajcie bardzo serdecznie, z tej strony Awiti, witam was na kanale z gry Satisfactory. Dzisiaj będziemy e, robić etap szósty e, naszego domu. Potrzebujemy tak, e, pręty, blachę, miedź i worki cementu razy pięćdziesiąt. To sobie to już dodamy, dodamy sobie jedną miedź, dodamy rurek oraz blach. No i będziemy... Tak to wygląda, nic się chyba nie zmieniło od poprzedniej rozgrywki. Mamy trzydzieści sztuk miedzi. Dobra. Czy mamy, mamy też żelazne sztabki. Dobra. Co tu jeszcze mamy? To przydałoby się wyrobić pręty. Także najpierw zróbmy żelazny sztabek, żelazną blachę, żelazne płyty, pardon. Jak coś, zapraszam was na live'iki. Śledźcie Discorda, tam wszy-, wsze-, wszelkie informacje odnośnie live'ów. Dobra, mamy szesnaście. I brakuje już nam sztabek tutaj do zrobienia, ale mo-, za ten czas możemy zrobić przewód. Przewód nam się przyda. Potrzebujemy go troszeczkę. Dobra, robimy, robimy. Dobra, zobaczmy, czy już nam... Potrzebujemy stówkę. Dobra, to jeszcze trochę. Dobra, mamy stówkę tutaj. Wróćmy. Już mamy to zaliczone. Wy-, wypadałoby zrobić worków cementu. Musimy zrobić pięćdziesiąt, mamy trzynaście. Beton. Będziemy potrzebowali wapień i żelazo, tak? Bez peszczyny to tutaj. Ale i tak nie mamy nic tego, żeby zrobić. Gdzie to mam, mamy? Gdzieś tutaj w pobliżu mamy. Tam mamy wiertnicę, idziemy ją sobie ściągnąć. Materiał.
Pięknie, mamy rudę żelaza. O to chodzi. Wydobywuję sobie. Że teraz pójdziemy do pieca, który nam wytworzy sztabeczki. Tu jest ruda miedzi. Nam robi sztabki. I rudę miedzi musimy znaleźć. Rudę miedzi. A to pytanie, gdzie jest nasza... O, tam mamy wapień. A to zabierzemy. I zrobimy z niego beton. Dobra. Mamy ten. Potrzebujemy materiałów. Zróbmy ten beton. Yy, zaraz będziemy wyszli po sztabki żelaza. Przydadzą się do rozwoju naszego sztabeczki. Teraz tak, stwórzmy sobie beton. Próbowaliśmy czterdzieści parę. Dajmy betonu. Dobra, jeszcze trzy brakuje. Coś mamy. Też mamy rudę żelaza, ale okej. Musimy iść po wapień. Przyda się nam do tego, aby stworzyć beton. Idziemy po betonik. Sobie po betonik. Weź wszystko, dobra. Już będziemy mieli zrobione i żelazo, i beton. Znaczy y, miedź będziemy mieli zrobione, tylko zostaną blachy i pręty. Już się tym zajmiemy. Dobra, czekajcie, idziemy wykorzystać, zrobić beton. Łączymy ten beton.
Dobra. Mamy betonik, to dodamy, to już będziemy mieli zapewnione to i zostały nam pręty i ten. Więc zróbmy sobie żelazne płyty najpierw, bo ich potrzebujemy stówkę. Dobra. I płyt trzydzieści siedem, ale jeszcze będziemy potrzebowali. Hmm. Gdzie były nasz... Skończyła praca, bo zabrakło już prętów, ale to nic. Dobra. Dokończmy te płyty, bo najwięcej idzie elementu do tych płyt. Dobra. Wy-, wyróbmy wszystko z prętu. Tu idą trzy sztuki na jedną blachę. Z trzech pręt, z trzech sztabek robimy jedną płytę. Więc spoko luz. Jeżeli wam się materiał podoba, zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarzyk, aby był kolejny materiał z tej gierki. Mamy osiemdziesiąt pięć. A, gdzie ja... Musimy sobie wspomóc rudą, nie rudą miedzi, tylko rudą żelaza. Tutaj było. Tu jest. Tu jest tam nasze, nasza wiertnica. O, jak pięknie. Weźmy sobie stówkę, zróbmy to, co potrzebujemy. Powiedzcie mi, widzowie, czy się kończy tutaj zasoby, nie? Jak kopiemy tam yy, miedź, żelazo czy wapień, czy to się kiedyś kończy? Sztabki. A, to ja zapomniałem, że my mamy piec do tego przeznaczony. Mamy do tego piec. Poczekamy trochę. Tą rudę miedzi byśmy sobie zrobili na zapas też, tylko nie pamiętam, w którym miejscu była yy, ten. Ruda miedzi. W którym miejscu żeśmy postawili. Ruda miedzi.
Mam nadzieję, że niedaleko, bo nie ukrywam. Chyba sobie stworzymy jeszcze jedną wiertnicę i postawimy gdzieś tutaj w pobliżu yy, naszej tutaj fabryki, która powstaje. trzysta, dwieście, pięćset, dwieście trzynaście. To chyba tam będzie nasza wiertnica, to tam pójdziemy. Sobie tam produkuję to wszystko. Na spokojnie, widzowie. Yy. Teraz zapraszam was na streamy, są streamki jak coś na YouTubie i na Twitchu. Kto chce na Twitchu, to sobie ogląda na Twitchu, kto chce na YouTubie, to niech sobie wbija na YouTubka i sobie ogląda materiały. Yy, serdecznie zapraszam. Ile jeszcze tego my mamy? sto trzydzieści, to tutaj na tej górce będzie. Dobra, spokojnie. Podejdziemy, zbierzemy zasoby, ale będziemy musieli chyba postawić dwie takie wiertnice pojedyncze, żeby nie opłacało się nam tam iść, nie? Zbieramy sobie opał. Przyda się do tego, aby zasilić piec. Tego nigdy nie za mało. Od razu sobie opóźnimy, na sobie pracuje. Sobie to grzecznie pracuje. osiemdziesiąt metrów. Dobra, to gdzieś tutaj to będzie z tyłu.
I strongly advise you to harvest this specimen.
Ale tu nie mamy wiertnicy. Gdzie ta jedna wiertnica? Dobra, to będziemy musieli tu przynieść, wyprodukować wiertnicę i tu przynieść. Już to poza materiałem zrobię, aby was też nie zanudzać. Dobra. Uuu. To fajnie, że to nas nie bije. Tylko to wygląda jak yy, wieloryb, nie? Taki kształt wieloryba. Taki sobie. Dobra. Już chyba pracę zakończył. To nic, będziemy jeszcze... Powstanie jeszcze jedna huta do robienia betonu, jeżeli jest możliwość.
Brak zasilania, czyżby się skończyło paliwo? Ale to weźmy, wyłączmy. Weźmy, zasilmy to. Dobra. Mamy tą, idziemy zrobić te nasze sztabki. Mamy, zróbmy sobie te płyty do końca. Dobra. I zostały nam pręty. Jesteśmy już blisko kończenia ulepszenia domu szóstego. Superancko. Bardzo mi się to podoba. My sobie wszystkie to... Jak będzie potrzeba jeszcze tych prętów. Dobra, idziemy sobie teraz po sztabki. Dobra, i teraz zróbmy te pręty do końca. Będziemy mieli ulepszony dom szósty. Dobra, jeszcze potrzebujemy troszeczkę, ale nie mamy już sztabek. Czy mamy? Nie mamy. Już zaraz będziemy mieli. Ten piec jakby chodził, nie? Ale jest wyłączony. No tak jakby się bugował. Ten chodzi, bo jest dioda zielona, że jest zasilany. Dobra, stwórzmy sobie. Końca naprawdę nie mało. I ulepszamy. Mamy dom szósty. Będziemy mogli teraz robić biomasę. Czego się robi biomasę?
Congratulations, you have unlocked building, space elevator, building, biomass burner, part, biomass.
Jezu, już przestraszyłem.
Motivational message. Congratulations, you succeeded in every provided task.
Co to jest?
On behalf of FICSIT Incorporated, I thank you for your current and future service. Additional knowledge. The hub terminal has been converted to give access to milestones there to ensure you progress along FICSIT approved protocols.
Dobra. Budowa biomasy. Szósty, budowa biomasy, spalanie biomasy, wie, wi, wi, winda kosmiczna.
Note: future developments should be aimed at constructing the space elevator and, as such, initiating project assembly.
Dobra, co my możemy zrobić?
Good luck.
Wyposażenie, budynki. Wiertnicę możemy zrobić, słupy, win... A jak ten wiertnica działa? Mi to pokazać.
Ja bym chciał... Aha, dobra, zróbmy sobie tak. Ja trochę gubię w tym. Wyposażenie, budynki. Weźmy sobie, zróbmy wiertnicę. Przydziel ją do piątki. Kurczę, widzę budynki. Piec hutniczy, konstruktor, kontener, winda kosmiczna, spalarnia biomasy. Dostać do listy życzeń. Zróbmy sobie to, a wiertnica to jak to wygląda? Dobra, to potrzebujemy do spalania biomasy piętnaście blach, piętnaście prętów i dwadzieścia pięć yy, kabli. Przewodów znaczy. Dobra, to róbmy sobie te przewody, bo mamy trochę. Tu będziemy mieli już zrobione. Teraz zróbmy sobie blach. Próbujemy, ale musimy wziąć. Włączmy piec, bo szkoda. Szkoda nam drewna. Dobra, ale będziemy musieli iść po, po, żela-, po żelazo. Tak nam zrobi sztabeczki. Sztabki niech nam zrobi. Tak jest. Ten piec jest wyłączony. On chyba się zbugował. Dobra, niech nam zrobi. To tylko potrzebujemy pręty i blachy. Elegancko. Już będziemy mogli biomasę zrobić. A jak to? A, i możemy zrobić sobie biomasę. Git. Już będziemy biomasy liście i biomasy z drewna. Dobra. Czekamy na sztabki. Tu się da zmienić na...
Dobra. Mamy. Mamy, dobra, róbmy to, bo szkoda czasu. I dobra. Yy, przewodu nie potrzebujemy blachy. Dobra, mamy i zróbmy sobie żelazne pręty. Dobra. To jest tak, jak to postawić. Pyk, pyk. Poczekajcie, widzowie. No i dobra, mamy... Będziemy stawiać biomasę. My sobie ją postawimy tutaj. I ją zasilimy od tego jednego pieca. Dobra, biomasa jest. Weźmy biomasę. I zróbmy zasilanie. Weźmy drewno. I mamy biomasę. Pięknie. Kolejnym krokiem będzie stworzenie tynki, konstruktor, yy, wiertnica. Dodali listy życzeń, to będziemy potrzebowali wiertnicę. Dobra, zróbmy sobie tą wiertnicę. Nika, wiązki, beton. To sobie beton będziemy mieli już z bani. I przesuwna wiertnica będzie potrzebna. Dobra, widzowie, to zrobimy w kolejnym materiale. Z, zrobimy wiertnicę. Zobaczymy, jak to będzie szło dalej. Ja wam dziękuję za materiał, życzę wam miłego dnia, wieczoru lub popołudnia. I zapraszam już na kolejne materiały z Satisfactory. Ja się kłaniam i widzimy się na live'ach. Hej, hej!